Witam Was, wspaniali ludzie, na Kryptonowinkach, czyli na najlepszej porcji najświeższych informacji ze świata krypto na polskim YouTubie. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Aktualnie cena bitcoina wynosi dwadzieścia dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy dolary i dziewięćdziesiąt centów, no i praktycznie nie zmieniła się w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć dolarów i dwadzieścia dwa centy i spadła o prawie zero przecinek cztery procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Indeks Fear and Greed wynosi aktualnie czterdzieści osiem punktów, wzrósł od ostatniego odczytu o jeden punkt, no i przebywamy w obszarze neutralnym. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to przewagę mają tokeny spadające, no i jeżeli chodzi o tokeny spadające, to prym tutaj wiedzie Dash ze spadkiem o, nie, przepraszam, A G I X ze spadkiem o sześć przecinek sześć procent, na drugim miejscu jest Dash ze spadkiem o sześć przecinek cztery procent, a na trzecim miejscu, jeżeli dobrze widzę, jest Lido ze spadkiem o pięć przecinek cztery procent. Jeżeli chodzi o tokeny rosnące, to prym tutaj wiedzie F T T ze wzrostem o cztery przecinek trzy procent, na drugim miejscu jest S N X ze wzrostem o cztery przecinek jeden procent, a na trzecim miejscu jest Mana ze wzrostem o trzy przecinek siedem procent. A teraz przejdziemy już do informacji ze świata krypto. No i pierwsze tu mamy pytanie, czy Binance jest nielegalna w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj czytamy, że amerykański oddział Binance jest podejrzany o nielegalne oferowanie swoich usług. Według rzecznika S E C giełda kryptowalut nie została autoryzowana lub licencjonowana. Oskarżenie S E C u jest poparte dwoma argumentami. Pierwszy jest taki, że Binance chce nabyć aktywa od upadłego Voyagera i to może być naruszenie przepisów dotyczących papierów wartościowych. Drugim argumentem jest to, że Binance U S jako całość jest nielegalna i działa jako niezarejestrowana giełda papierów wartościowych. Także widzimy, że S E C tutaj ciągle atakuje firmy związane z kryptowalutami. No i zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Natomiast giełda Bybit wstrzymuje wypłaty i wpłaty dolarów. Giełda Bybit wstrzymała wpłaty w dolarach amerykańskich z powodu przerwy w świadczeniu usług przez partnerów.
No i pytanie jest takie, czy to jest najnowsza ofiara operacji Choke Point, która polega na ograniczeniu usług przez regulatorów. Giełda Bybit ogłosiła zawieszenie płatności w dolarach przelewami bankowymi i wyznaczyła termin wypłaty dolarów do dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do godziny trzynastej. Giełda zakończy wypłatę dolarów w trybie przelewów bankowych, w tym również, e, tutaj SWIFT. Em, depozyty będą jednak działać przez portfel A D V Cash, a użytkownicy Bybit mogą kupować kryptowaluty za pomocą kart kredytowych. No i tu widzimy, że wcześniej właśnie Binance, y, podał taką informację, no a teraz giełda Bybit. Idziemy dalej i widzimy, że ConsenSys uruchomi sieć testową, y, Z K E V M. No i tutaj podaję datę uruchomienia, y, nowej sieci tuż zaraz za, ym, popla-, poplanowanej przez Polygon Labs. No i według ConsenSys nowa sieć testowa będzie wspierać narzędzia wykorzystywane w rozwoju Ethereum. No i podała tutaj tą, y, uruchomienie tej sieci testowej, y, tutaj datę dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z kolei N F T-ki w sieci Bitcoina mogą przebić Ethereum w ciągu kilku lat. No i tutaj, czekajcie, gdzie sobie zaznaczyłem, aha, no i tutaj chodzi właśnie o protokół Ordinals, który został uruchomiony na Bitcoinie pod koniec stycznia. Dzięki niemu można, y, między innymi nadawać poszczególnym aktywom, e, tak w tym przypadku chodzi o Satoshi, e, numery porządkowe, no i tutaj można właśnie dzięki temu wgrywać różne dane, takie jak pliki audio, wideo, ale również, e, J P G czy też P D F-y, pliki tak J P G czy P D F, które potem łączą się z poszczególnymi, e, satsami. No i tutaj już, em, tacy giganci jak Bored Ape Yacht Club już tutaj, em, no, ogłosili, że będą jakąś kolekcję sprzedawać. No tam, gdzie można zarobić pieniądze, no to oczywiście już, em, wchodzą tutaj, e, te projekty. Z kolei w piątek mieliśmy wzrosty na Wall Street, no i to była reakcja na pozytywne odczyty danych i tutaj, y, indeks aktywności biznesowej w Stanach Zjednoczonych, y, wyniósł w lutym pięćdziesiąt przecinek sześć punkta, co oznacza wzrost o trzy przecinek osiem punktów w stosunku do poprzedniego miesiąca. No i również tutaj wzrost aktywności w sektorze usług, y, praktycznie się nie zmienia, y, także no tutaj te dane ze Stanów, e, pozostają dobre, a w tym tygodniu właśnie czekamy na, em, zapiski z przemówienia, em, Jeroma Powella, e, R P P i, e, dane z rynku, e, pracy w Stanach Zjednoczonych. Tutaj właśnie ważny będzie wtorek i godzina czternasta trzydzieści, kiedy poznamy zapis oświadczenia, e, Jeroma Powella z prowadzenia polityki monetarnej przez ostatnie, e, pół roku. No i tutaj, Na nim można właśnie będzie poznać, czym będzie się kierował Fed podczas najbliższego marcowego posiedzenia, ponieważ ostatnio spekuluje się na temat tego, że stopy procentowe nie wzrosną tylko do pięć przecinek pięć procent, a mogą dotrzeć docelowo do poziomu sześciu procent. No i to będzie miało wpływ na gospodarkę, no i może właśnie zamiast tego miękkiego lądowania spowodować recesję. W środę decyzję ogłosi tutaj Rada Polityki Pieniężnej, a w piątek będziemy mieli dane właśnie z rynku, te non-farm payrolls, czyli dane o zatrudnieniu no, poza rynkiem rolniczym, tak, i tutaj no, zobaczymy, jak będą te dane, no i tak może zareagować tutaj no, giełda, ale również tutaj kryptowaluty. Natomiast Tether został oskarżony o udział w praniu pieniędzy. Firma Tether po raz kolejny musi zmagać się z oskarżeniami o nieuczciwe praktyki finansowe. W dniu trzeciego marca serwis Wall Street Journal opublikował artykuł, w którym zarzuca się firmie powiązania z organizacjami, które prowadziły fałszywą dokumentację księgową w celu prania pieniędzy oraz otrzymaniu do kont bankowych. No i tutaj odpowiedź Tethera jest taka, że to dotyczy jakichś y, ubiegłych lat, a teraz już dostosowali swoją politykę. No i tutaj wszystko jest y, tak, jak powinno być. Kolejna informacja jest taka, że y, tutaj Bitcoin i Ether z najgorszą sesją od miesiąca, ale co ważne, to mamy tutaj jakby predykcję zachowania się Bitcoina. No i tutaj widzimy, że właśnie Bitcoin po dotarciu do poziomu dwudziestu pięciu tysięcy tutaj rozpoczął spadek, odbił się od tego poziomu. No i tutaj narysowali taką, taki kanał, w którym się teraz obecnie kurs znajduje. No i tutaj dolne ograniczenie tego kanału jest na poziomie dwudziestu jeden i pół tysiąca dolarów. Jednak tutaj zanim cena spadnie do tego poziomu, no to ma wsparcie w postaci pięćdziesiąt, pięćdziesięciu i dwustu, dzien, znaczy dwustudniowej średniej kroczącej. No i tutaj zobaczymy, czy to przełamie. Tak, tutaj jeżeli dojdzie tych dwudziestu jeden i pół tysiąca dolarów, no to jeszcze będzie kurs przebywał w, w kanale i dopiero jeżeli wybije się dołem z tego kanału, no to wtedy może to doprowadzić do silniejszej korekty spadkowej. Kolejna informacja, w zasadzie pytanie, to czy kryptowaluty to teraz jest dobra inwestycja. No i tutaj widzimy, że najbardziej popularne wskaźniki takie jak M A C D i R S I wyświetlały tutaj już znaczy pokazywały, jakby się zaczynała hossa na rynku krypto, natomiast wskaźnik M V R V Z tutaj pokazuje, że znajdujemy się w idealnym momencie na zakup bitcoina, czyli na samym dole cyklu. No i tutaj na tym historycznym wykresie można zobaczyć właśnie ta idealną przestrzeń do zakupów. Tutaj zaznaczona tym taki kanał zaznaczony zielonym kolorem, no i właśnie jesteśmy w tym kanale. No i to, to oczywiście nie oznacza, że od razu się już rozpocznie hossa. Będziemy widzieć więcej ruchów bocznych zamiast krachów. No i może minąć kilka miesięcy, zanim zobaczymy początek prawdziwego rynku bywa, byka. Jednak nadal może być to doskonały czas na rozpoczęcie długoterminowych inwestycji na rynku krypto. No i opierając się na tych wskaźnikach, możemy założyć kolejny szczyt tego rynku w ciągu dwóch, trzech lat. A ostatnią informacją na dzisiaj jest taka, że Apple prowadzi spór z kolejną firmą z rynku kryptowalut. No i w grudniu tutaj nie mogli się jakby dogadać z Coinbase, a teraz Apple nie może dojść do porozumienia z Uniswapem, który właśnie tutaj opublikował swój portfel, tak, no i tutaj nie może się dogadać z Apple, który jakby odrzucił właśnie ten projekt aplikacji zaledwie kilka dni przed jej premierą. Także to wszystko, co miałem do przekazania Wam w dzisiejszym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!